Cześć widzowie, ja dzisiaj jestem na A C M C. Był taki jeden, taki szklanka i tak dalej. Powiedziałem im, że muszę włączyć nagrywanie. Oj. A więc no nagrywam sobie, niedługo jadę na kolonię, więc nie będę przez chwilę nagrywać yy, tych odcinków. Teraz do nich napiszę tylko. O. Hopod and hand. O! Yy, daję mu teraz koksa. Nie wiem czemu. Aha. Napiszę mu, że jak coś to ja mam tylko koksa. Tylko to w eku. <laughs> Lol. Yy, ho na P V P zone. Ho na P V P zone. Dobra, ja po prostu wyjdę tak bez zbroi. Nie wiem czemu. No nie mam za dużo itów, w sensie niedawno zginąłem. Ty, o jeny, ja myślałem, że to ona. Dobra, to on to. Ym, ja sobie uciekam. Jeny, jeny, jak się przestraszyłem, dobra. Ale on jest niepowstrzymany. Uratuje mnie. Yy, nie wiem, dobra. Yy, wychodzimy sobie na redstone może. Yy, później mu podam oczywiście kanał. Nie, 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 nie! To fajnie. Zginąłem. Yy, szklanka, dasz mi jego ity? To może tak będzie łatwiej. Szklanka, dasz mi jego ity? Ta. Ok. <clears throat> Ho. No to idę za nim. Tam. Fajnie, że ben-, fajnie, że będę miał ity jakieś. Uuu. O ho ho. O ho ho. Jakie ja mam ity teraz. Nie, dobra, jestem niepowstrzymany.
O M G. O. Dobra, jen. Ja sobie muszę od niego uciec. Bo on to jakiś psychopata. Nie wiem, goni mnie czy co? I się modru. Dobra, mam i tych Horkruska, no to teraz będzie ułatwiona giera. Y. A, poczekaj. Y, posortuję se. Szklanka, poczekaj, posortuję se. Te deski to sobie w sumie wywalę. Nie wiem, po co mi są. <clears throat> Ja, kilo forkruska, no i to się nazywa życie. Dwa totemiki. Walka będzie, będzie dobrze. Ok. Szklanka. Ho. Pod. Gene. Redysy. Ty o ne. Ten po prawo. Oj, nie. Mm, dobrze. Ym, nie wiem, ten odcinek będzie nawet moim zdaniem spoko, bo nigdy takich w sensie dobrych itemów nie miałem, jak dwa totemy, no to jest moim zdaniem straszliwie dużo. Yy, polecę sobie fajerwerkami. Nie, dobra, pozabijam kilka osób po prostu może. Tak będzie łatwiej o wiele rozpocząć grę na punkty. Może sobie coś na netherite ulepszę.
A jak niechcący? Jak niechcący. Jak nie... Szklanka jak niechcący. O nie, no to się boję. To, bo on ma dobre ity. To nic, dobrze, dobrze, to dobrze. Będę niechcący uderzał Sagiego może. Wiem, że to jest taki youtuber, ale taki Sagi tutaj. A, to jest ten Sagi! O nie, on mnie przecież zaczął bić. Ja tu dyguję. Ty kopiuję.
Do jeny, ja tak przez chwilę nic nie mówiłem, bo ja w ogóle... O nie, ile ja nagrywam odcinek w ogóle? Nie, co ja klikam? Dobrze, nie, to ja już muszę kończyć, no pa.